Cześć miśki, albo raczej cześć klockowe miśki. <laughs> Słuchajcie kochani, ostatnio zjechaliście mnie, łe, nie używaj bedrocka, używaj Javy. No to kochani, co ja mogłem zrobić więcej innego, jak tylko po prostu ściągnąć Javę, zainstalować ją, wrzucić Optifine'a i oczywiście nawrzucać tyle modów, że później zepsułem wszystko i musiałem to instalować jeszcze raz. Dzisiaj kochani, ee, gdzieś tam idąc za waszą sugestią, uznałem, że moi drodzy, odwiedzę z wami Nether, który mówiliście, no zmienił się mega. Dlatego kochani, wpiszmy sobie nazwa świata Misiaczkowy World. Następnie paczki danych, zasady gry nie, nie. Weźmy jeszcze tryb kreatywny, wiecie, żeby tam, moi drodzy, sobie troszeczkę bardziej pozwiedzać. Następnie więcej opcji świata i ja, kochani, wezmę, użyję mojego generatora, którego zawsze używałem do generowania najlepszych światów, jakie tylko mogą być i zobaczycie, moi drodzy, że efekt będzie naprawdę zarąbisty. A mianowicie siedem siedem siedem, no bo moi drodzy mamy co? Jackpota w jednorękim bandycie. Następnie wpisujemy, kochani, taki magiczny skrót W T R. Jest git. Następnie podkreślnik, wykrzyknik, następnie trzy, pięć, siedem, osiem, tylko że z shiftem. Następnie znowu podkreślnik, kropka, kropka, kropka. I tutaj już wpisujemy sobie dowolne słowo, które ma określać nasz świat, czyli misiek, bang. Dobra, gotowe, stwórz nowy świat. Tak, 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 tak. I lecimy z odcinkiem. Tu, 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 majtki z drutu, majtki z drutu, łoto, to, tu, łoto, to, tu, majtki z drutu, majtki z drutu. Już za chwilę przekonamy się, jak, wy, jak powstanie ten świat. No niesamowite. Mm, jak ładnie. Ty, a może ustawienia graficzne zmienisz jeszcze sobie bardziej? Nie szybka, tylko dokładna. Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. No i tak, kochani, wygląda ten świat. I proszę bardzo, moi drodzy, mamy już na sam, na sam początek koniki. I to całe stado dzikich koni. Następnie, o Jezus Maria, nie. Następnie mamy jakieś lodowe klocki i niech się to tam wszystko ładuje, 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 ładuje. Mam dziwne wrażenie, że coś tutaj popsułem, wam powiem szczerze, jeżeli chodzi o grafikę, że to wszystko jest jakieś takie brzydkie. Ale ja wszystko tutaj zmieniałem, no bo wrzuciłem shader jakiś, wiecie, i mi pff, rozwaliło. No dobra, powinno być wszystko dobrze, a jednak to wszystko wygląda... O, teraz jest tak bardziej minecraftowo. Dobra, kochani, no to jak już mamy sobie ten nasz świat i tutaj mamy... W ogóle czekajcie, poczekajcie, poczekajcie jeszcze chwilę, bo ja muszę zobaczyć, co to są za jakieś takie... Takie... Takie pisiaki lodowe. Czy to jest jakiś zamek, czy co to jest? W ogóle jaka magiczna konstrukcja. W ogóle... O ja pierdziu, ty, to mi się tutaj dopiero ładuje. Jakieś latające góry tutaj w ogóle mi powstają. Ale żem dojechał. I mamy więcej koni. Więcej koni, to dobrze, to dobrze jest. Bardzo dobrze jest, jak jest więcej koniów. Dobra, zobaczmy jeszcze tylko, co tam jest, ale niesamowite tutaj te konstrukcje. Ja bardzo właśnie lubię, jak są jakieś takie wysokie, takie fantastyczne te całe yy, tereny. I tutaj wyobraźcie sobie jakiś taki zamek powstawić wielki. I tutaj w ogóle jakieś takie mosty epickie. No kozak by było. No dobra, kochani, ale do odważnych świat należy. Już się światem podniecałem zwykłym w poprzednim odcinku. Przejdźmy sobie do Nethera. Jak wchodzi się do Nethera? Co mi tu beczy?
<laughs> Dobra, przejdźmy, kochani, sobie do Nethera. A mianowicie potrzebujemy do tego celu, to jest krze... coś tam? Krzesiwo. I do tego powinniśmy mieć jeszcze te bloki obsydianu chyba. Dobra. I kochani, spróbujmy sobie wybudować faktycznie już tutaj. Co tam jest takiego? No zarąbiste to jest, dobra. Spróbujmy sobie wybudować ten portal. On idzie z tego co pamiętam hyc, hyc, hyc. Hyc, hyc, hyc. Oj, za dużo. Hyc, hyc, hyc. To było chyba jeszcze jeden hyc, nie? To było chyba taka wysokość, coś ten deseń. A jestem ciekaw, czy mogę sobie ułożyć portal w ogóle w innym kształcie. Pyk, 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 pyk. Oj, pyk. Dobra, no to sprawdźmy. Ten portal, no zrobił. A ten portal? Nie działa. Fuck, dobra, to moi drodzy wchodzimy do pierwszego portalu. Geronimo, jep. Ciekaw jestem, co tam można spo... Ty, ale czekajcie, jak to jest? Ja jestem w Netherze? Ty, no przecież ja do jakiegoś lasu trafiłem. Tu jest las i tu jest las? O co chodzi? No dobra. Ty, autentycznie, co tu się dzieje? Ty, jakim cudem w lesie, znaczy w Netherze jest las? I co to jest? Spaczony grzyb. Niom, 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 niom. Mogę go zjeść? Nie wiem, będę miał jakąś fazę? Nie, nie mogę go zjeść. Kurczę, ty, las dodali. Poczekajcie, no bo yy, ja, moi drodzy, zatrzymałem się na Netherze, jak dodali tak naprawdę yy, pigmanów i gasty były. Te białe takie kloce latające. Nie wiem o niczym więcej, że faktycznie tutaj może występować. No i dobra, pigmanów mamy. No gastów nie widzę, one były dosyć duże i były takie... Ma, ma. <laughs> Dobra, ale ja jestem ciekaw, moi drodzy, tego lasu. Wybaczcie, że troszeczkę tak sobie tutaj poeksploruję ten las, no ale chyba w sumie o tym jest ten odcinek. A tu mam szkarłatny grzyb. Możecie mi napisać w komentarzu, co się robi ze szkarłatnych grzybów oraz ze spaczonych grzybów. No bo spaczony grzyb brzmi trochę tak... Enderman to jest? Ty, dlaczego tu są endermany w Netherze? Przecież endermany były w normalnym świecie. A co to jest? Świat... Światłogrzyb. Ty, to jest jeszcze coś innego, no bo wiem, że były te... Wiem, że były glassstone, coś takiego. Stone glass, glassstone, coś w ten deseń. Ty, to drzewo się rusza. Ale petarda. Ale petarda, poczekajcie. Czy to faktycznie drzewo się rusza i można by z tego robić jakieś takie...
A właśnie, yy, prosiliście mnie, żebym zainstalował, znaczy prosiliście, powiedzieliście, że jak zainstaluję Optifine'a, to będzie mi już pochodnia działała w rączce. Zobaczmy. A, działa, faktycznie. Dzięki, miśki. Buziaczki. Dobra, no to jednym słowem mamy tutaj jakieś drzewa, jakieś liany. To jest też spaczony, spaczona pnącza. Dobra, powiem wam szczerze, że to jest naprawdę bardzo ciekawa sytuacja, której totalnie... Jaki w ogóle wielki jest ten las. To nie jest jakieś tam, że parę drzew, tylko normalnie mamy cały ten... Cały... Cały las. Jakieś takie burczenie słyszę. Nie wiem, co to za burczenie. Jakieś takie burrr. Co to jest? Tu w ogóle jakieś pilary są. Co to są za pilary? Co to jest? Kurde blade, ty autentycznie to jakieś cegły mamy. Dok- postęp dokonany, potworna... Co to za... Ty, autentycznie, tu jest jakaś forteca normalnie. Nie pierdź mi tu, Pigman. Meh. Brr. Ty, a co to jest? Ile fajności. Co to? Czarne szkielety? Przestań się palić. Kim ty jesteś? Jajo witherowy szkielet. On jest większy niż zwykłe szkielety, ale petarda. Wiecie co, ja może jasność tutaj uda mi się troszeczkę podkręcić. Jasność. Jaskrawa, czy to mi coś da? Chyba coś więcej dało. Ale petarda, ty. Zarąbisty jest ten netherowy szkielet. Jeszcze jakiś dym pozostawia po sobie. Dobra, tu jest petarda. Trochę ściszę, no bo tutaj oni mi drą się jak nie wiem co. Eee, te latające, co, czym wy jesteście? Ja ją przez płomyk. <laughs> No nie no, to to mi na płomyka nie wygląda. Przepraszam, że tak cię spuściłem w kanał. Ty, o Jezus Maria, ale tutaj mamy coś. Czekajcie, skoro to jakaś jest demoniczna forteca, to może tu będą jakieś skrzynki demoniczne. W ogóle tutaj te, ilość tych potworów to jest, moi drodzy, zatrważające. Ja bym tu do, totalnie nie widział, jak ja bym miał to niby przejść. No może chyba, że miał jakiś enchantowany ten. Enchantowany mm, ekwipunek. Dobra, ale tutaj, moi drodzy, jeszcze sprawa. Ty, jest jakaś skrzynka? Nie, to jest... Ja, to jest ten, ten coś tam spawnujący. Czym ty jesteś? Ja przyzywający kostkę. Ale się zarąbiście rozpierdzielasz, ziomuś. Ty, czemu ty jesteś mały? A ty jesteś duży. LOL, ile tych tutaj magmowych pierdolków będzie. A czy jak ja tutaj zanurkuję, to coś się stanie? Czy po prostu umrę? Bo nie, tutaj nic nie ma chyba. Myślałem, że będą jakieś, wiecie, ukryte rzeczy w tym, w, no, w studni lawy. Ty, a tutaj można na dół zejść. A co się stanie, jak na dół zejdę?
Tylko wiecie co? Tam mi się wydaje... Ja tak trochę już w gry grałem i coś mi się wydaje, że ja tam na coś natrafię. Dlatego ja najpierw sobie otworzę tą skrzynkę, bo jestem mega ciekaw, co jest w tej skrzynce. Pyk, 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 pyk. A nie, to był ten spawner. Jep, już się nie będziecie spawnować. Dobra, ale jestem ciekaw mega, moi drodzy, co jest tam na dole. Yy, tom, turum, tum, tum, turum, tum. No bo to mi wygląda na celową lokację. W ogóle fajne te cegły, neterowe cegły. Sztos. Ty, co to za odgłosy? Co to jest? Neterowa brodawka. Okej. Ja mam trochę dziwne, wiecie, przypuszczenia. Złoże neterowego kwarcu. No dobra, okej, okej. Ja mam trochę dziwne przypuszczenie, że mnie tutaj coś spotka złego, powiem wam szczerze. Tu jest wszystko zasypane, ale tu jest jakby wieża obronna. No i tu jest... Tutaj zapewne jest dalszy ciąg. No dobrze. Lol, zwykły szkielet. Ale jaja. Tutaj jest ten neterowy. Ja, kurczę, mam takie trochę dziwne przypuszczenie, że ja tu zaraz... Nie wiem, kogo spotkam, ale nikogo miłego. Dobra, ja tam, moi drodzy, idę na dół, no bo coś mi się wydaje, że tam na dole będzie ciekawiej niż tu u góry. Poczekajcie, tu idę wtedy tu, per, per, per. Myślałem, że tutaj w ogóle będzie jakieś fajne, tajne przejście, a tu taki wacek. Dobra, hopla. Yy... Diamenty. Siodła. Siodło na kunia. Ja mam wielką ochotę spotkać coś takiego, czego się nie spodziewam.
Teste, occhi tai numai numai ei, numai numai ei.
Co to jest? Ty, tu mam czernit. Nie wiem, czym jest czernit, ale bardzo fajny czernit. Ale nie, no tutaj już jest wyjście tak naprawdę z tego. Ja nie chcę wychodzić, ja chcę jednak... Ja chcę spotkać jakiegoś złola wielkiego. Bo coś mi się wydaje, że chyba dodali jakiegoś złola do Nethera. W poszukiwaniu złola. Dobra, no to jak nie tu, no to może... Uuu, tu są pigmany. Łe, no trochę czuję się nieusatysfakcjonowany, powiem wam szczerze. Liczyłem faktycznie na jakąś epicką walkę, że dodali jakiegoś fajnego przeciwnika, a tutaj nic nie ma. Łe, no jestem zawiedziony. Tam chyba właziłem, tutaj już byłem, tutaj już byłem. Tam jest tylko mgła i nic nie ma. Tutaj jest banda pigmenów. A wiecie, pigmeni, co się stanie, jak ja wam porozwalam ziemię? Pyk, pyk. <laughs> Jep. <laughs> Jep, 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 jep.
<laughs> Ale co to jest? Ty, co to jest? Magmołaza. Ja muszę cię postawić gdzieś na tym, ja zobaczcie, jakie ty masz nóżki. <laughs> Wygląda jak przeciętna babka z żabki. Nie no, <laughs> żartuję, ale trochę jest, nie? Jakie śmieszne baby. Ty, czemu tutaj śnieg pada? W neterze śnieg pada? Porąbało ich? Ale dlaczego tutaj śnieg pada? Ty, ale to w ogóle już nie jest neter, no bo to jest ten czernit cały, a to? Bazalt. Ty, ja gasta słyszałem chyba. Kurde. Zawału dostałem, lampa mi spadła z biurka. Ale autentycznie ja gdzieś słyszę gasta. Jest! Ty weź mi się, Andrzej, nie chowaj. Co on... Jakie odgłosy, ty. Ja pierdzielę. Ta gra jest jeszcze straszniejsza niż jak ja pamiętam. Dobra, ale moi drodzy, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy w neterze. No bo las, kozak, ta cała twierdza, sztos razy dziesięć. Dodatkowo te kostki magmy skaczące, no... Za moich czasów tego nie było. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj w ogóle jest jakaś... Niebieskie płomienie! Ja chcę niebieskie płomienie. Co to są za niebieskie płomienie? Nie mogę kliknąć na niebieski płomień. Gleba dusz. To był chyba sand, sandstone, coś takiego. I sandstone'y były? Nie, to jest piasek dusz. Jest jeszcze gleba dusz? Czym się różni gleba dusz od piasku dusz? Zapewne z gleboduszy można robić piaskoduszy. Nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Tu jest coś niebieskiego. Co to jest, ty? Blok kości? Jaki odgłos, kozak? Petarda. Blok kości. Ale w ogóle nether się bardzo fajny wygenerował z tego mojego yy, biomu. Co to jest? To jest więcej bloków kości? Tak, że to niby szkielet, jakieś takie żebra. Petarda. No bo te szkielety w sumie są dobra. To co jest? To jest ten bazalt? Tak, to jest bazalt, to jest czernit, to jest gleba dusz.
Niam, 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 niam. Czy my mamy tutaj jeszcze coś fajnego? Gasty są spoko. Ale mam jakieś takie dziwne wrażenie, że coś tu jeszcze powinno być. Jeżeli nie uda mi się znaleźć tego netherowego super cosia, to spróbuję, kochani, go z jajka jakiegoś. Po prostu będę szukał coś z netherem związanego i ja go po prostu puszczę tutaj do świata. Ten las mi się mega podoba, że to jest taki świecący las i on w ogóle w tym lesie się dużo dzieje. I w tych, w tych cosiach tak przychodzi taka energia i jeb. To jest petarda. Ten klocek, jakby więcej było takich klocków, one jeszcze chyba jakieś takie emisje wyrobią, nie? Czekajcie. Czy on jakieś takie robi super cosie? Nie, wydawało mi się. No ale nic, jest cacy. Dobra, wejdę, moi drodzy, w generator jajków. Wszystkie potworki sobie posprawdzam kiedy indziej. I spróbuję tutaj wpisać jakiś nether. Net... Nie ma jajków netherowych.
One eternity later.
Dobra, wiecie co? Nie wiem, moi drodzy, jak go przyzwać, ale ten, poszukałem informacji, że niby potrzebuje piasek dusz, piasek dusz i głowę tego, tego, tego witherowego szkieleta? Nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy. Sru, sru, sru. Chyba tak to trzeba ustawić. I tak. Oj. Czemu mu rośnie pasek życia nad głową? Wiecie co, ja tak z ciekawości wezmę, zrobię, ustawię ten, ustawię sobie tryb taki zwykły. Na... What the fuck? Okej, on rzuca jakimiś dynamitami, ale się zablokował, to nie ma tego złego. Chyba jednak nie ustawię sobie trybu normalnego, nie chcę przetestowywać jego nieśmiertelności. Tym bardziej, że koleś rzuca we mnie dosyć mocnymi jakimiś diamencikami, ale moi drodzy, taką między innymi mieliśmy, moi drodzy, przygodę w Netherze. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, kochani, z różnych przygód <laughs> starego, starego twórcy minecraftowych serwerów, to dajcie znać w komentarzach, a tymczasem żegnam się z wami serdecznie i może jeszcze jakiś jeden świat jest do odwiedzenia. Kiedyś pamiętam, widziałem jakieś obrazki, że jakieś oczy się wsadzało coś w ten deseń, więc może z tymi oczami coś pokombinujemy. Co wy na to? Dobra, kochani, no to żegnam się z wami serdecznie. Ja i Mini ja, machający głową jakiegoś Withera, Witchera, grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, o. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij. I... Cześć, miśki, miłego dnia, hej, yo! <laughs>